ciebie, po czym tych dwóch mówią, no dobra, może mam mniej lat od ciebie, ale coś tam. Ja mam z nich bekę nadal. Mówią, że są ode mnie starsi.
No to mniej, no. Dzięki, że mi robisz nagrania jedynie z tymi twoimi koleżkami.
A może masz swoje nagranie?
Dobra, człowieku.
A może masz twoje nagranie? Jak tam nie wyzwolisz
A może udostępniasz kogo... A może udostępniasz kogoś głos bez jego zgody?
Może chłopie, ja się nie zgadzam na udostępnianie. Może ja się nie zgadzam na udostępnianie mojego niku i moich rzeczy.
Weź sklej pizdę jebany dzieciaku 6 lat.
Pewno masz kanał, który ma 2 suby i próbujesz się dowartościować przez jakichś randomów, którzy ci nie pomogą się dowartościować w kanale, mordo.
On ma ledwo 4 wyświetlenia na swoim kanale.
Mordo, ty próbujesz się dowartościować, żeby co osiągnąć? Powiedz mi, co próbujesz osiągnąć?
Twoją starą.
Próbujesz osiągnąć, mordo, bo ja cię rozumiem tak szczerze, to ty próbujesz osiągnąć teraz, nagrywając nas,
O.
Człowieku, jaki bad boy.
przy nagrywaniu, które nie zgadzają się na udostępnianie swoich rzeczy,
<laughs> Swojego głosu na przykład.
swojego głosu, czyli mojego głosu. <laughs>
Albo prywatny.
Mojego też.
Mojego, nie pozwalam ci udostępniać swojego głosu na przykład i co?
No i?
I co, ja teraz mogę cię oskarżyć o udostępnianie moich prywatnych rzeczy, znaczy nie prywatnych, mogę cię oskarżyć o dużo rzeczy, o których sam nie wiesz. I chłopie, mogę ci postawić na przykład zaraz ultimatum, na przykład takie, że nie pozwalam ci nagrywać nikogo z moich kolegów, czyli z Gaspiego, Xgamera, głosu, ani niku, ani nic, więc chłopie, zastanów się 5 razy, zanim coś nagrasz i polecam ci się zastanowić 20 nawet razy, żeby coś zrobić i żeby coś powiedzieć, żeby nie walnąć głupoty, więc mordo, to ci
O, fajnie.
Głupoty to walisz ty
polecam tylko na przyszłość.
Ja spi.
ze swoim nikiem, wiesz?
Ej.
Młody Marcel, ile ty masz lat?
Mordo, ja mogę, a co, a może więcej od ciebie nawet i co?
Tak, tego na pewno do mnie nie powiesz, bo jesteś młody, nawet nikiem to może.
On ma 6, 7, 8 lat.
To ja?
A ty masz 5.
Jakby.
Chłopie, masz głos na kurwa jebanego kastrata.
A ty na minusie.
Czekaj, masz głos na kastrata, kurwa, 5-letniego i ty jeszcze coś tam nie mówisz? Ja mam artisty, która mi... <laughs> Ta, ja mam słuchawki, które, wiesz, które mi modulują trochę głos, więc no, więc się nie dziw.
A ja spi kiedy live, bo ja chcę cię poznać.
Nie wiem, mój net się zepsuł. I chłopie, po pierwsze, twój jeden kolega opuścił już grupę, bo się obsrał, tak jak po niektórzy od ciebie nie chodzą, nie idą tutaj, bo wolą, że oni mają władzę, a nie ja, bo ja w każdej chwili...
Ja specjalnie dołączyłem do tej grupy, żeby ich też trochę powyzywać, bo oni też wyzywali.
No więc chłopie, większość od ciebie osób się sprzeciwi, tak jak ja się sprzeciwiłem od dużo osób i teraz z nimi piszę, żeby ogarnąć jakąś współpracę i...
A mogę to 20-30 osób, bo one cię też będą wyzywały, chłopie.
Chłopie,
Ty, młody Marcelku, weź ogarnij ten głosik, bo naprawdę brzmisz na 5 lat.
ja mogę w każdej... Poczekaj, ja mogę...
A jak na pewno nie na 5, to może na 2,5. Albo może się urodziłeś 15 minut temu.
Chłopie, mordo, Ja pierdolę.
Jakby się urodził 15 minut temu, to by nie umiał nawet mówić, jakby się urodził 15 minut temu.
No właśnie, jesteś jakiś ułomny, kurwa, chłopie. Mówiłem ci, zastanów się 10 razy, zanim coś powiesz, a później wtedy się powyzywajmy, nie?
Młody Marcelku, o ile ty jesteś stary.
Chłopie, najpierw...
Jak jesteś taki młody, to nawet się nie odzywaj. Bo masz taki głosiczek, jakbyś brzmiał na autotunie.
<laughs> Mordo, ile masz lat? Chłopie, ja mogę mieć głos, ja w realu totalnie inny głos mam na przykład. Mam głos totalnie inny, a słuchawki mi modulują głos. Na przykład.
Cherry Karolek.
Ale żeby ktoś cię w ogóle
Mam głos na
No
pytał o
poczekaj, mam
to włącz
zdanie, no.
głos na...
na przykład modulator czy coś.
Cherry Karolek, Cherry Karolek, on może być młody, ale i głos o swój głos, ale na pewno ma głos starszy od ciebie. I o wiele, bo to ty to właśnie się upokorzyłeś i przypomniałeś nam o tym, że to ty jesteś młody, a on jest od ciebie starszy.
Na pewno. Tak.
Nie wytrzymam.
Ja chociaż...
Ej.
Panowie, on się próbuje po prostu dowartościować, nagrywając filmy, z których mu nic nie wyjdzie, więc nie dajcie mu się dowartościować na jakiś...
Ja.
Nie.
Kto to mówi?
Nie, nie.
Jakiś młody Marcelek, który może ma 6 latek.
Do więzienia nie może trafić. Chłopie, jestem starszy od ciebie, chłopie, jesteś kastratem jebanym. Chłopie, ja mam na przykład włosy permanentnie pofarbowane, a ty ledwo co, a ty ledwo pewno wraczkujesz jeszcze i dopiero się nauczyłeś mówić, chłopie.
A skąd wiesz niby ile ja mam lat, no kastracie?
Tak o, wstajesz? Wstajesz? Mamo, pomóż! Bo wywalę się zaraz, kurwa. No chłopie, ej. No zastanów się 10 razy, zanim coś powiesz. Ja zastanawiam się 20 razy, zanim coś powiem.
A w ogóle, ej, ja go...
No plus, chłopie, twoje o mnie, czekaj, sprawdzimy sobie twoje o mnie.
Ej, mogę coś powiedzieć?
Nie ma, bo nic, jesteś niewartościowym śmietnikiem, nic nie wartym śmieciem, rozumiesz to?
Ty...
Przyjmij sobie to do głowy, że jesteś nikim. Szczerze, tak szczerze mam ci powiedzieć, kim jesteś? Zerem totalnym i nikim. Na YouTubie ci to cenzurują. Więc nie radzę ci tego wstawiać.
Ja radzę. Bo będą mieli z ciebie bekę, młody Marcelku, który masz 5 latek.
A ja nie radzę, bo ja mogę powiedzieć słowo, ej, poczekaj, ja mogę powiedzieć słowo, na które, kurwa, przez które dostaniesz demotyzację na YouTubie i bana. Chcesz? To ja wiem, jakie to jest, ja mogę każdemu to powiedzieć. Chcesz? No ja nie będę mu mówił, bo chłop to wykorzysta, wiesz, jako na swoje korzyści. Ja mu nie będę tego mówił, ale to jest to z Żydami.
Mnie to słońce razi w oczy.
No mnie nie, właśnie nie razi. Chłopie, próbuję się dowartościować, jesteś totalnym zerem. Twoi koledzy wszyscy, jestem Majka, to jest kolega, ale wszyscy inni są totalnymi zerami, tak jak ty. Czyli zerem, czyli niczym, czyli nikim.
Ej, ja speak, idol.
Niczym, nikim. Ty się człowieku deedukuj, debilu.
Ty się doedukuj. Jeżeli w ogóle umiesz, jeżeli w ogóle rozumiesz angielski, to wtedy pogadamy, mordo. Albo rosyjski nawet.
Zależy.
No zależy, jeżeli umiesz po rosyjsku, to ja chętnie z tobą pogadam po rosyjsku. I co? Kolegę wołasz, bo jesteś pizda sam.
I co, nie mogę?
Kozak w necie, pizda w świecie. Tak szczerze ci powiem, tyle. Tyle, jesteś nic nie wartym śmietnikiem. Twój kolega ma dziwne profilowe, chłopie, ja mam chociaż jakieś zajebiste profilowe.
Ej, idol Jaspi. Ej, W ogóle wiesz, mogę coś ci powiedzieć? Bo jego kolega...
Kosmonauto, nie odzywaj się.
Dobra, cicho nam kastracie.
Idoliaspi, ej.
No.
Jego kolega w ogóle uczył go wyzywać. Raczej jego kolega uczył wyzywać na przykład ludzi, bo mówił jakiś Moodison to powtarza.
Ja pierdolę. No weźcie mnie, trzymajcie, bo ja zaraz go wyjebę.
No to...
Kogo?
Zaraz mu jebnę.
Nie wiem. No to dawaj. Nawet nie wiesz, gdzie mieszkam. Ale dawaj.
Ja nie wiem.
On nie kuma, o co chodzi, on nie kuma, o co chodzi.
No, ja pierdolę. Chłopie, nie kumasz najprostszych słów, które padają z mojej buzi. Naprawdę, nie wiesz. Nie, panowie, weźcie mu, trzymajcie, bo naprawdę mu zaraz jebnę. Nie, weźcie mnie trzymajcie, bo mu kurwnę. Zaraz wyjdę z domu, pojadę tam do ciebie i ci pierdolnę w ryj.
Po pierwsze mieszkasz pod mostem, kosmonauto.
Sam jesteś kosmonautą.
Co?
Kosmonautą walony.
<laughs>
Mordo, ty ledwo co... Czekaj.
Ja mogę ci tak powiedzieć, ja mogę ci tak samo powiedzieć, ale to ty masz CheeryKarolek 7 lat, Cherry Karolku 7-latku. No i co?
A ty Daspi.
Nick Karolek, kurwa, ludzie! Kto
Cherry
A ty
stawia sobie imię w
Karolek.
młody Marcel, kto to ustawiał?
niku? Dużo! Chłopie! O, aż się zaraz zżygam, bo jadłem pizzę.
No to się zżygaj.
<laughs>
Nie, naprawdę.
Cudownie, że to jest na filmie, naprawdę.
Dobra, masz. Chłopie, jesteś nic niewartościowy.
Sauner, co tam szczekasz?
Jezu, ciebie nawet nie stać na jakiś dobry komputer.
Co tam szczekasz?
Pewno. Grasz na pewno jakimś starym złomie od babci.
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Młody Marcel, bądź cicho na chwilkę.
No.
X Kacper, co tam szczekasz?
Czekam tak jak ty.
No właśnie, ale nie umiem się wypowiedzieć.
Mordo, ale wiesz, że on jest ode mnie, Ale poczekaj, ale wiesz, że Kacper jest ode mnie, tak szczerze? Jak chcesz, to nawet ze mną możesz się wyzywać?
Ale jeszcze...
A nie z nim?
Ej, ale czekajcie, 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 jestem nikim, ale ty pomyliłeś ludzi, bo ten taki Kastro to jest Cherry Karolek.
Nie wiem.
Kacper od kogo jest, ej?
Ode mnie, od młodego Marcela.
Od nas, od nas, od nas.
Ja się nie...
I od Jaspiego. I od Jaspiego też jest.
Ty pomyliłeś niki, to Cherry Karolek tak.
No dobra, X Kacper, jak jesteś od Jaspiego albo od kogoś, jak jesteś od Jaspiego, to sorry.
No jest ode mnie nawet. Ja mam go znać, Jaspi też go może poznać.
Mu chodziło o Cherry Karolka.
Ten Karolek, kurwa, kto ustawia nick ze swoim imieniem, chłopie?
Aha. Dobra, sorry, że cię wyzywałem, tylko że ja chciałem, bo Herr Karolek ma downa i tyle.
O!
No mala.
Prosto.
Skąd wiedziałeś?
Dawna to masz ty i zeza tym bardziej.
Mordo. Ej, czekaj, ile to jest...
Człowieku, ty strzelasz z łuku i ty nie umiesz trafić.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ile to jest 2 plus 2 razy 2? Takie pytanie z dupy ci dam.
Cześć.
Ja wiem.
<laughs> No i dobrze odpowiedział. 3 plus 3 razy 3.
Dwa.
Ej, nie pytajcie go o zadania, bo on sprawdza w kalkulator i tyle.
Wie, ale 3 plus 3 razy 3 to jest to są... Jeżeli wie, jak to się robi, to jest proste.
A czy ty masz mnie disować, czy jesteś moim nauczycielem?
Nie, bo ja chciałem ci tylko dwa pytania zadać matematyczne.
Bo nie wiem.
Ile to jest? Bo ja wiem.
Zadaj sobie te dwa pytania do na przykład do innej osoby. Po co do mnie? To, że jestem jedyny tutaj,
Mordo, wszyscy tutaj wiemy, ile to jest. Tak, jesteś jedyny, który tępy.
to ja cię mogę wyciszyć i was wszystkich. Ja będę miał świetny spokój. Już jeden wyciszony. <laughs> Ale rage quit! Nie wierzę w to! Widzowie! To jest powalone!